Max Players. Michał.
Działa? <laughs>
Gramy na Nightmare, nie?
O!
O! Michał! A to my chcemy gadać?
O! O!
O!
O ja, może teraz będzie lepiej.
Dobra.
To ty, Michał?
Nic nie ma.
To ty, Michał?
To ja, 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 to ja.
No pokaż kartę, pokaż kartę, bo ci nie uwierzę.
<laughs> To ja, to ja, to ja.
Aha.
Chłop zbrute forsował.
A,
<laughs> Chłop eksplodował. O, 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 what the fuck? O!
Garaże, pierwsze garaże.
Oh my god!
Proszę na D, nienawidziłem ich.
Otwieraj, otwieraj, otwieraj!
otwieraj! Zamknij! Nie! Ten poziom, jeden korytarz z dwoma rurami. Kasper! Za szybko!
Kasper, zwolnij, stary.
Kasper!
O, o!
Fast!
O, o, nie obracaj się, nie obracaj się, nie obracaj się, stary.
Fast! Fast!
Biegnij, biegnij, biegnij.
Fast! Szybciej, Kasper!
To też był B dla mnie, w sensie był śmieszny, ale tylko tyle. <laughs> To jest jeszcze...
Koledzy!
I teraz ceglany.
O kurna! Szybko! Cofaj!
W tym ostatnim to było tak, że zaświeciłem latarką, a przez to, że on ma skrypt, że ucieka w jedno miejsce, to we mnie kuźwa wbiegł.
Albo możemy iść tam ten.
Dobra, chodźmy tędy najpierw.
Tym tunelem takim tam.
Mogłem wbieg na mnie!
Ja bym dał mu wysokie C.
<laughs>
Takie C wysokie.
Oh fuck!
Tam coś stoi.
Oh fuck! Ale big boy tam stoi.
Dajcie miejsce.
D, to może być D wysokie.
No, ja bym dał mu D, no.
No schody powiem tak.
Schody, schody.
What?
Poolroomsy.
No.
Poolroomsy.
No.
Poolrooms.
Oh fuck. Halo?
Poolroomsy.
Ja bym dał B.
Ja je bardzo lubię.
Po jakimś czasie się kolejka odpaliła i to...
Liquid Pain znalazłem, wypijam to. O. <laughs>
Biegnij!
What the fuck?
Skacz! Biegnij! Nie patrz za siebie!
Biegnij, biegnę, stary. Biegnę, stary.
Szybciej!
Biegnij! O!
Biegnij, o kurna! A!
Mam dosyć tego poziomu.
No.
Z całym szacunkiem, Kasper, dla ciebie. Mi się wydaje, że to był po prostu poziom. Udało nam się, co tu pisze?
Yo!
Be inside and turn the lights off before the 10 p.m.
Ale osiedle idzie S.
To jest S.
No, S, od razu S, osiedle jest cudowne, uwielbiam ten poziom.
Osiedle to jest moja ulubiona.
Odpalił się, jak wszedłem do ciężarówki, to się odpalił. Odpaliła.
Chodźcie.
Pojechała!
What?
Chodźcie, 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 chodźcie!
Nie!
Michał!
Wy...
Michał!
Nie!
Wrzuca mnie!
Michał!
Chuje, zostawili mnie. Nie odjeżdżaj beze mnie! Nie! Ty chuj! <laughs>
I cyrk z klaunem.
Musimy spierdolić stąd.
O, jest!
Jest, jest, jest. Cyknął go. Nie wiem, ja w ogóle zapomniałem o tym levelu.
Jesteście tam z tyłu?
Boję.
Jesteśmy.
Mówiłem już wam kiedyś, że boję się oceanu.
Halo?
Jesteśmy!
Jesteśmy.
Halo?
Mówiłem wam kiedyś, że boję się oceanów?
Aha. Czemu się nie odzywacie?
Miłosz.
Halo, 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 halo.
Halo, Miłosz.
Halo?
Halo, Miłosz, jesteśmy tu!
Halo.
Nie odzywają się, nie wiem.
Co za... No, chłop nas w chuja robi.
Czekaj, bo on nie może, nie wie, jak z łódki wyjść. Ja bym mu dał C za klimat.
Ja pierdolę. Czemu wy pływacie w powietrzu?
Kto strzela z tego?
Gorsze jest to, że on nagle podchodził i mówił excuse me?
Ta, on gada właśnie. What? Czemu w miejscu wchodzisz? O.
No o, i teraz.
Te domki były zajebiste, actually. To jest
Te
Te domki.
jeden z
domki były super.
No, inny dom, inny
Już sanity spadło.
Zamknięte!
dom, inny dom, inny dom. Please be open.
Ale już...
Fuck!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Zamknięte.
Nie!
Zamknięte?
Ta. Nie.
Nie!
Garaż?
Garaż!
Ej, dobra.
To jest chyba S u mnie, bo on był
Chyba S,
No, to jest
naprawdę,
nie?
S.
naprawdę...
Au! Ła!
Co się stało poprzednio, Sanity?
Nie, nie, nie! Drzwi!
Nie! Nie!
Kasper! I teraz jest cornfield. Kim możemy tu?
O, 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 o!
A ten chłop wziął i... O!
Ktoś tu przebiegł!
Nie, Michał!
Kolejny.
Zdaję ci się!
Yo, bro.
O, biegnie!
Biegnę do kolejnej tej wieży.
Dałbym mu wysokie A.
Ja bym dał mu A też.
O mój Boże, czy to jest Five Nights at Freddy's Security Breach?
A, dobra, dajmy niskie A.
O! Otwiera się!
Dobra.
Stójcie! Stójcie tam! Jak? Co? Czemu jest taka muzyka?
Go! Blue light! Nie wiem, gdzie jest! Przód!
Co nas goni? What the fuck?
W dół!
To nie koniec!
A, dalej!
To nie koniec, to nie koniec! Blue Light był za nami, shit.
Jak? Ja bym powiedział, że ten Hotel Chase był lepszy po prostu.
Taki klasyk jest.
<laughs> Ale nuta.
Kurde, zostawiliśmy Kaspra! Jest mi tak smutno.
Ale beat.
Blue light! Zamknął się, zamknął się! Potwór!
To jest S tier chyba, no.
Bye.
Nie osłaniałem się, nie chcę. O!
Mhm.
Wraca.
Okej. <laughs>
Kampisz, gnoju! Średnie, ale
Przenoszenie telewizorów było do dupy.
O, można F, dobra, można tu.
Tak, można. Jesteście za mną? Halo? Halo? <laughs> Chyba jest zbagowane.
My cię słyszymy normalnie.
A wy się słyszycie oboje?
Tak.
Co?
Nie, ja Miłosza nie słyszałem.
Nie No to nie.
<laughs> Ty, nie mam. <laughs> Słychać go.
Czekajcie.
Z łódką.
fajny. Łódka
No.
Czekajcie, zobaczcie, co to jest w wodzie, dobra?
Nie!
Spokojnie.
No bueno, koledzy, no bueno.
Chyba.
Dawaj, Kasper, wchodzisz środkowy. Kasper?
i te w ogóle vibe, te.
Turn them to fill the tank.
Co?
Musimy fill the tank. Oh, what the fuck is this? No hello.
Run! Run!
It's fine.
No!
Mi się bardzo podobało. Mam.
Według mnie taka jest spoko Tierlista.
Nie.
What? Can't. Poszło. Spróbuję te drzwi otworzyć. Miłosz?